Ostrzeżenie! Film nie ma na celu propagowania żadnej ideologii politycznej, a wszystkie powiązania z prawdziwymi osobami są w 100% przypadkowe. Film był nagrywany pod opieką osoby dorosłej i w kontrolowanych warunkach. Bronie i przemoc przedstawione w filmie nie są prawdziwe. Zapraszam do oglądania.
Od rówieśników i zatrzymać.
Co, co?
No i ten dozorca się mnie cały czas o to pytał, jak byłem w Londynie. Dziwak totalny, co nie?
Mhm, tak, tak.
A mówiłem ci o tej kobiecie, którą poznałem we Włoszech?
Nie, nie mówiłeś.
Oho, no to już opowiadam. Posłuchaj, było tak.
Precz z komuną, niech żyje Polska wolna!
Obrady. Dzisiaj.
W moim mieście dzieci na ulicy grają w badmintona. Starsi i młodsi piją wino w bramach albo w swoich domach. A kultura tu podobno jest. Świadczy o tym nasz wspaniały dom kultury. Nawet z jego okien płynie nieraz przez to, dlaczego jest tak jest. Nie rozumiem.
A wy robicie tło czy zaczynacie? Tło. A tło robi to, co tło.
Dlaczego tutaj się zebraliśmy?
Musimy zamordować cara Sencena.
Jeśli zrobimy to teraz, to spowoduje to więcej szkód niż korzyści. Musimy to odłożyć w czasie.
Mam dzisiaj z nim wartę. Zastrzelę go.
Co uważamy o zabiciu Sencena? Kto jest za? A kto się sprzeciwił? No właśnie.
Zdrowy! Generale, generale, na mnie nie licz. Generale, generale, na mnie nie licz. Generale, generale. Aha! Kombinują i coś sobie knują, więc od razu mykam do samego generała Łysa.
Głosujcie na mnie, rodacy.
To koniec. Wystarczy tylko wejść, strzelić. Wejść, strzelić.
No i czego się lękasz? Spójrz na niego. Kilka strzałów i po sprawie. Czego się lękasz? Co mówili na zebraniu. Popełniasz błąd. Nie słuchaj tego drania.
To mnie chciałeś zobaczyć, jak mniemam. Prawdziwie fascynujące. Przed moim biurem stałeś z pistoletem i zemdlałeś. Tak blisko sukcesu. Scena jakby była romantycznym dramatem. Przypominasz mi Kordiana. Tak samo naiwnie uważasz, że jedna śmierć zatrzyma pędzący do władzy pociąg konferencji. Prawdą jest to, że partii nie zatrzyma nikt. Pomyśl, Kordian, co będziesz mieć za 50 lat. Będziesz mieć Polskę, rządzoną przeze mnie i konferencję. I ty będziesz ją chwalił i wyznawał. Bunt jest daremny. Twojego buntu nikt nie poprze. Ludzie myślą, że chcą wolności. Z czym wiąże się wolność, Kordianie? Z demokracją. I to ona daje ludziom poczucie wolności. Ludzie myślą, że są wolni, bo mają prawo wrzucić do urny papierek z nazwiskiem co kilka lat. A my im te papierki drukujemy.
Ludzie nie pragną wolności, tylko stabilności. Wymieniają własną suwerenność za trochę komfortu. My zapewniamy państwo z jedną władzą, bez kłótliwych polityków i afer. Ta władza będzie jedynym, co się liczy. Ona jedyna suwerenna, bez żadnego ludu. Tylko my! Nikt nie będzie nas kwestionować, a władzy naszej nie będzie końca. Jedna Polska! Jeden naród! Jedna władza! Nas, wielkich polityków, lud nie obchodzi, Kordianie. Polska będzie silna i bogata bez niego. Polska będzie dla milionerów, nie dla milionów. Ostatnia szansa, by nie spojrzeć, Kordian.
To jest mój czas umową
Jakieś ostatnie życzenie? Jakieś ostatnie życzenie?
Pierdol się.
Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą.
Szczęść Boże! Ratuj się, kto może.